Witajcie w pierwszym filmie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dzisiaj wracamy do korzeni i będziemy znowu zajmować się ogniwami, czyli tym, od czego ten kanał de facto się zaczął. A więc zapraszam. Dostałem ostatnio na testy y, osiem ogniw y, L F dwieście osiemdziesiąt K, czyli dwieście osiemdziesiąt amperogodzin produkcji E V E od firmy Better E S S, do których link oczywiście umieszczę w opisie filmu. No i dzisiaj zajmiemy się sprawdzeniem, co takie ogniwa są warte i co więcej, zajmiemy się no, trochę spojrzeniem na to, jak to wszystko zmieniło się przez te lata, kiedy składałem ostatnio swój bank energii, a było to już prawie trzy lata temu. Ten czas tak szybko leci, że to jest niesamowite. No więc co? Eee, zacznijmy od tego, jak ogniwa wyglądają, jak przyszły zapakowane. Oczywiście przyszły zapakowane po cztery sztuki, w kartony, w, opakowane pianką w taki sposób, że no, nie sposób jest ich uszkodzić, mimo że kurier się trochę starał i trochę karton się pogniótł. Tak, ogniwa no, przyszły w stanie oczywiście nienaruszonym. Ogniwa przyszły z europejskiego magazynu, więc były u mnie no, błyskawicznie, a przyszły gdzieś w połowie grudnia, z tego co pamiętam. Natomiast no, testy chwilkę trwały, więc dopiero w styczniu nagrywam film na ten temat. Cóż mogę powiedzieć o tych ogniwach? Testy zacząłem od tego, żeby sprawdzić, czy Q R kod jest prawdziwy. I trochę tu zacząłem kombinować, zacząłem drapać, patrzeć, czy czasem nie, nie został podrobiony, czy nie ma gdzieś pod spodem, pod tą taką czarną plakietką jakiegoś dodatkowego kodu, bo były takie przypadki znane, że Chińczycy, szczególnie z AliExpress, sprzedający te najtańsze ogniwa, potrafili kupować jakieś ogniwa bardzo słabej jakości i sobie ten kod Q R drugi raz drukować gdzieś obok. Natomiast no tutaj kopiąc, kopiąc nie dokopałem się do niczego, co by wskazywało, że jest to jakaś podróbka. Eee, rozszyfrowałem te Q R kody, do tego używam takiej stronki Global Power. Jest nawet e, możliwość korzystania z niej z telefonu i wtedy teoretycznie można użyć skanera tego, tego Q R kodu, natomiast mój telefon nie był w stanie wyostrzyć na ten kod, więc musiałem to ręcznie wklepać. No i wygląda to tak, że ogniwa pochodzą z listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ja je dostałem w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego, więc mniej więcej miały rok. Rok leżakowały sobie gdzieś w magazynie. Jeżeli są składowane w poprawnych warunkach, no to tam nic im się nie stało oczywiście i nie powinno być z nimi żadnych problemów, ale to zobaczymy za chwilę na testach. Następny element testów, które przeprowadzam zawsze, to jest sprawdzenie napięcia oraz Rezystancji wewnętrznej ogniw. Do sprawdzenia rezystancji używam takiego oto testera, który się nazywa R C trzydzieści pięć sześćdziesiąt trzy. O tym testerze i generalnie o sposobie pomiaru rezystancji wewnętrznej ogniw nagrałem oddzielny film, więc zapraszam do przejrzenia tych moich filmów, bo możecie się z niego dosyć dużo dowiedzieć, jak to działa i dlaczego używamy takich specjalnych testerów A C do sprawdzania rezystancji wewnętrznej ogniw. No i następnie po sprawdzeniu wszystkich ogniw właśnie testerem rezystancji przystąpiłem do testów pojemności. Jeszcze może zanim o testach pojemności opowiem, to zobaczcie, jak takie ogniwo może wygląda dokładniej. No, niczym się jakoś specjalnie nie różni od wszystkich tych, które są dostępne na rynku. Tutaj mamy jakąś tam etykietkę od dystrybutora, na której trochę mało informacji jest, bo jest tylko nominalna pojemność, powiedzmy energia przechowywana w ogniwie, ale nie ma nic o rezystancji wewnętrznej ogniw. W tych, które dostawałem poprzednio, z tego co pamiętam, coś takiego też było. Można było sobie porównać, co wyliczył producent versus to, co faktycznie dostaliśmy. No i dobra, do testów pojemności używam takiego testera, też chińskiego, Ziki i Tech E B C A czterdzieści L. Ten testerek potrafi ładować i rozładowywać ogniwa do napięcia pięć woltów i prądem do czterdziestu amperów, więc stosunkowo duży prąd, aczkolwiek jest to i tak za mały prąd w stosunku do tego, jakim prądem takie ogniwa powinny być testowane. I to sobie za chwilę też przejrzymy w datasheetie ogniw, bo tutaj też sporo ciekawych informacji można wyczytać i te datasheety też się znacząco zmieniły od czasu, kiedy ja testowałem moje ostatnie ogniwa, więc warto tam zajrzeć i, i zgłębić te informacje, które są tam podane. No i dobra, zapraszam Was zatem do Excela i sobie przejrzymy <coughs> i sobie przejrzymy wyniki moich testów. Zobaczcie, już tutaj spisałem wszystkie te ogniwa i wyniki, które osiągnąłem. Ogniw jest osiem, no bo tyle, tyle dostałem na testy, tak, czyli banku sobie jeszcze tego żadnego niestety nie zbuduję, bo jest ich za mało. No i dobra, zobaczmy. Tutaj mam po kolei ogniwa, ja sobie je ponumerowałem, to warto też, jak będziecie testować, żeby od razu sobie nakleić jakąś naklejkę, żeby móc identyfikować, które ogniwo było które. To będzie mój czwarty bank, więc dlatego jest taka numeracja, a nie inna. I mamy pojemności, zobaczcie, tak się prezentują. Ogniwa mają nominalną pojemność dwieście osiemdziesiąt amperogodzin, natomiast w testach przy prądzie rozładowania czterdzieści amperów Wyszło nam, no wyszły nam takie wyniki. Jeszcze co do parametrów testu, to może opowiem, jak one wyglądały, bo mój test wygląda tak, że najpierw podłączając ogniwo ładuję je do trzy przecinek sześćdziesiąt pięć wolta prądem czterdzieści amperów. Cut off jest ustawiony na jeden amper, czyli w momencie, kiedy ogniwo przechodzi z fazy C C do C V, tak, czyli jeżeli już sobie dojdzie do tego napięcia trzy przecinek sześćdziesiąt pięć, to wtedy tester przełącza się w tryb constant voltage, trzyma te trzy przecinek sześćdziesiąt pięć wolta, natomiast prąd spada, aż wysyci ogniwo i ten cut-off, czyli ten koniec ładowania ustalony mamy na jeden amper w tym przypadku. No i następnie jest pięć minut przerwy, następnie jest faza rozładowania, ogniwo rozładowywałem do dwa i pół wolta, prądem czterdzieści amperów i tu możemy sobie na to jeszcze spojrzeć. Następnie mamy fazę znowu odpoczynku, no i fazę ładowania znowu prądem czterdzieści amperów do napięcia trzy przecinek trzydzieści pięć wolta i cut-off sobie ustawię na dziesięć amperów, żeby się to troszeczkę szybciej skończyło i tak będą jeszcze chwilę te ogniwa leżeć, więc nie muszą być jakoś tam za mocno naładowane. Myślę, że tyle spokojnie wystarczy. No i zobaczcie. Jak sobie popatrzymy na te wyniki, to zresztą tutaj mamy powyżej, to zobaczcie, średni wynik to jest trzysta pięć przecinek osiemnaście amperogodziny dla ogniwa dwieście osiemdziesiąt amperogodzin, czyli dwadzieścia pięć amperogodzin średnio w teście wykazało więcej pojemności niż zakładał producent. Ale tak jak mówię, te testy, które wykonuję ja, czy wszyscy inni youtuberzy, którzy korzystają z tego samego testera, tego A czterdzieści L z I T Tech, no niestety popełniają ten błąd, że te prądy są po prostu za niskie względem tego, tej pojemności, którą podaje producent i testu, przy której on tą pojemność podaje, tak? Dlatego to nie jest tak, że dostajemy jakieś tam super gratisowe amperogodziny, tylko po prostu prąd jest na tyle mały, że ta pojemność wychodzi po prostu większa. Jakbyśmy testowali zgodnie z wytycznymi producenta, to podejrzewam, żebyśmy sobie bardziej zjechali do tych dwustu osiemdziesięciu amperogodzin, a nie tam trzystu paru, tak? No ale dobra, no mamy taki sprzęt, a nie inny, więc testujemy takim, a nie innym i bardziej możemy sobie porównać, czy ogniwa są wszystkim równe, tak? Bo to jest istotne, żeby one miały równe pojemności, równe rezystancje wewnętrzne. <coughs> Natomiast no, trzeba też zdawać sobie sprawę, że no jednak ten błąd występuje i że tutaj nic gratisem nie dostajemy.
Średnio trzysta pięć, maksymalnie zobaczcie, było trzysta siedem, minimalnie trzysta trzy. Różnica między maksymalnym a minimalnym ogniwem to cztery przecinek trzy amperogodziny w tym teście, więc myślę, że stosunkowo nieduży, nie, nie, nieduża odchyłka. Ile to jest? jeden procent z groszkiem, tak? Myślę, że, że tutaj żadnej krzywdy nie będzie i tak ja w tych swoich bankach nie wykorzystuję stu procent tej pojemności, bo troszeczkę niżej kończę proces ładowania i, i tak samo rozładowania niż w tym teście jest to używane. Jeśli chodzi o rezystancję wewnętrzną, tutaj jest bardzo ciekawie, bo zobaczcie, rezystancja wewnętrzna wyszła nam tutaj średnio zero przecinek piętnaście milioma, a maksymalna zero przecinek sto pięćdziesiąt siedem, minimalna zero przecinek sto czterdzieści cztery, odchyłka zero przecinek zero trzynaście milioma. Dlaczego mówię, że to jest takie ciekawe? To jest takie ciekawe dlatego, że jak sobie porównamy to z ogniwami, które miałem wcześniej, tutaj mam trzysta cztery, które kupiłem jako pierwsze, one też są od E V E, to zobaczcie, że te rezystancje wewnętrzne były wyższe i to dosyć sporo, tak? Zobaczcie tutaj średnia wychodziła nam na poziomie zero przecinek dwa zero cztery, minimalnie zero przecinek dziewiętnaście, maksymalnie zero przecinek dwadzieścia jeden, więc jest to duża różnica. Biorąc pod uwagę to, że rezystancja wewnętrzna naj-, no, normalnie, że tak, że tak powiem, spada wraz z pojemnością ogniwa, a te ogniwa ma, nowe mają mniejszą pojemność niż te stare, mimo to mają mniejszą rezystancję wewnętrzną. Więc albo, y, to Grade A trzy lata temu to było zupełnie inne Grade A niż jest teraz, albo po prostu się coś w produkcji ogniw zmieniło i udało się uzyskać mniejszą rezystancję wewnętrzną, a więc też mniejsze potencjalnie straty podczas pracy takiego ogniwa. Także to jest, to jest bardzo ciekawe, szczególnie pod kątem tego, jak później połączy się równolegle takie banki, no bo teoretycznie rezystancja wewnętrzna ładnie wyrównuje to, jakie prądy płyną z poszczególnych banków, jak macie kilka połączonych równolegle. W momencie, kiedy ten ma mniejszą pojemność, a jednocześnie mniejszą rezystancję wewnętrzną, jestem bardzo ciekawy, jak to się będzie zachowywać, bo teoretycznie z niego powinno popłynąć więcej energii w tym samym czasie, tak? No zobaczymy, zobaczymy. E, więc tak, tak to się zmieniło. Tutaj mam jeszcze degradację jakąś tam, to tutaj też wygląda to znacznie lepiej. Zobaczcie, że mm, powiedzmy wcześniej wykazywało średnio tam ile cztery, cztery, pięć procent mniej więcej te E V E, e, ogniwa, mm, wykazywały większą pojemność względem deklarowanej, a tutaj już jest prawie ile tam dziewięć procent, tak? Więc, e, więc myślę, że to jest też duża różnica. Jeszcze mam ogniwa C A T L, które były, e, kupowane gdzieś tam w środku mniej więcej. One były zresztą najdroższe. One były deklarowane jako trzysta dwa.
Tutaj to już w ogóle jeszcze niżej wyszła ta, ta powiedzmy tak zwana degradacja. Ja sobie nazwałem tą kolonię degradacja, bo mam też tutaj te spisane te ogniwa używane i tam faktycznie jest degradacja, jest poniżej tych stu procent. Natomiast tutaj w tych C A T L-ach rezystancje wewnętrzne no były jeszcze minimalnie wyższe, no ale to było naturalne, no bo ich pojemność była mniejsza, tak? Więc takie oto ciekawe ciekawostki. Dobra, przyjrzyjmy się jeszcze raz, tylko że na wykresie może tym nowym ogniwom. No pojemności jakby no, też na wykresie widać, że ładnie to wszystko równiutko, rezystancje wewnętrzne też yy, fajnie. Myślę, że taki bank będzie świetnie pracował yy, i, i popracuje długo i wydajnie. Natomiast to, co jest najciekawsze moim zdaniem, to to, jak zmieniły się ceny. Ja nagrałem kiedyś taki film, e, zobaczcie, jeszcze tu byłem grubszy dużo. E, nagrałem taki film z podsumowaniem kosztów budowy tego mojego systemu, który na kanale był nieraz pokazywany. I zobaczcie, tutaj w opisie filmu jest, e, zobaczcie, film jest z dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli prawie dwa lata temu, natomiast no, system był budowany jeszcze wcześniej, więc pewnie ze trzy lata temu e, łącznie. I zobaczcie, że tutaj mamy takiego Excela, gdzie ja podsumowałem wszystkie koszty budowy tego systemu. I tu mamy takie pozycje jak ogniwa. Zobaczcie, w jakich cenach były kupowane przeze mnie wtedy ogniwa. Eee, czyli tak, te E V E były po sześćset czterdzieści cztery, a C A T L po sześćset dziewięćdziesiąt cztery złote za sztukę, tak, za jedno ogniwo. A zaraz zobaczycie, ile kosztują ogniwa w tej chwili, bo właśnie w tej firmie, która mi te ogniwa przysyła, czyli tej Better E S S, takie ogniwa na Alibabie można kupić za sześćdziesiąt, zdaje się, sześć dolarów, a sześćdziesiąt sześć dolarów to będzie dwieście siedemdziesiąt pięć złotych na jedenastego stycznia, tak, dwa tysiące dwudziestego piątego roku. E, przy pojemności znamionowej, no dwieście osiem tam jest wyższą, to cena za jedną amperogodzinę wychodziła wcześniej nawet dwa trzydzieści, a teraz wychodzi poniżej złotówki. Zobaczcie, jak przez trzy lata ponad połowę spadła cena ogniw. Także to jest niesamowite, tak? Jak bardzo. No ale też weszło to wszystko pod strzechy, tak? Stało się dużo bardziej popularne, dużo większe wolumeny zaczęli produkować i dzięki temu cena spadła. Ostatnio ktoś mnie w komentarzach nawet zaczepiał na temat tego, że a, to, to wszystko to takie drogie, to się nie opłaca i że jakby spadło połowę, to wtedy by się opłacało i wtedy by kupił, tak? No ale tak naprawdę jak się popatrzy, to one właśnie spadły o ponad połowę względem tego, co było jeszcze niedawno. Czy jeszcze jest potencjał do tego, żeby to spadło?
Pewnie tak, znając życie to, to, to pewnie tak, no ale to można tak w nieskończoność znowu czekać, tak? Ja też mogłem nie kupić, myśleć, że stanieje i wtedy dopiero kupię, no ale jak się chce wchodzić w nowości, to niestety trzeba płacić za to trochę wyższą cenę i, i trzeba się z tym pogodzić. Natomiast to, co się nie zmieniło, to zobaczcie, że przez te lata w zasadzie nie zmieniła się pojemność. Wtedy jak kupowałem te trzy lata temu ogniwa, no to też najpopularniejsze były dwieście osiemdziesiątki, a no ja chciałem tam trochę wyższe, chociaż to w sumie na jedno i tak wychodziło. Eee, więc tak naprawdę te pojemności ogniw względem właśnie tej obudowy nie zmieniły się przez trzy lata wcale. I to jest trochę martwiące dla mnie, tak? Bo no to pokazuje, że w zasadzie nie ma przez trzy lata żadnej innowacji. Nic się nie zmieniło. Cały czas dysponujemy tymi samymi pojemnościami. Zmieniły się teoretycznie e, ilość cykli, które takie ogniwo powinno przeżyć. No tylko, że to jest wartość deklarowana przez producenta, tak? Żaden, e, żaden youtuber wam tego nie przetestuje, czy ogniwo wytrzyma trzy tysiące czy sześć tysięcy cykli, bo to jest liczone w latach de facto, tak? Więc, więc to jest no, niepoliczalne, można sobie tam zadeklarować równie dobrze pięćdziesiąt tysięcy cykli i papier wszystko przyjmie, natomiast no, niestety jest to nieweryfikowalne w skończonym terminie. Więc podsumowując, czy warto teraz kupować ogniwa? No, no nie wiem, chyba tak, tak? No, ja zamierzam sobie te osiem jeszcze dokupić i zbudować jakiś kolejny bank z tego i dołączyć to znowu równolegle do tych moich e, już istniejących e, ogniw, e, bo no jak dla mnie, no to jak dla mnie to ta cena jest bardzo niska względem tego, co było wcześniej. E, no ile, ile w ogóle wychodzi taki bank teraz, jakbyśmy chcieli szesnaście ogniw czy czterdzieści osiem woltów sobie zbudować baterię, to zobaczmy, szesnaście razy dwieście siedemdziesiąt pięć to jest cztery tysiące czterysta. No to jak odniesiemy to do tego, że ja płaciłem po dziesięć albo jedenaście tysięcy za taki sam mniej więcej, no tam minimalnie bardziej pojemny bank, no to myślę, że różnica <laughs> jest no dosyć duża. A pojemności nigdy za wiele, już dawno myślałem o tym, żeby trochę rozbudować te moje baterie, więc myślę, że jest dobra okazja ku temu. Natomiast raczej nie będę tym razem budował w całości, spróbuję poszukać jakiejś fajnej obudowy takiej gotowej, rakowej i bardziej w tą stronę iść. Ale to jeszcze zobaczymy. Na razie testujemy ogniwa.
Więc tak, pojemności już Wam opisałem, rezystancję już opisałem. To, co jeszcze jest fajne, to zobaczcie, mam tutaj mm, dokumentację techniczną, datasheeta od tych y, ogniw. Dostałem też tutaj właśnie od tego dystrybutora, bo poprosiłem o to. Mm, dokumentacja jest z roku, z, z, zobaczcie, z lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, więc w miarę świeża. E, zobaczcie, trzydzieści jeden stron aż tego jest. I tu są naprawdę ciekawe rzeczy. Zachęcam Was mocno do tego, żeby... Ja ten plik też postaram się udostępnić pod filmem, bo jest tu naprawdę dużo ciekawych informacji o tym, jak tych ogniw używać i warto, żebyście, szczególnie osoby, które no nigdy nie bawiły się ogniwami, no z tych moich filmów czy od innych youtuberów pewnie możecie się dowiedzieć, jak tam poskładać jakiegoś B M S-a, podłączyć czy coś, ale tutaj macie też informacje Ale tutaj macie też informacje o tym właśnie, w jakich, nie wiem, temperaturach można tych ogniw używać, z jakimi napięciami i tak dalej, i tak dalej, tak? I względem dokumentacji, którą miałem od tych moich pierwszych ogniw E V E, tutaj ją też mam, no to się trochę zmieniło. Tutaj było no, dziesięć stron, a tam jest trzydzieści parę, ale na pewno, ale na pewno no to, co zmieniło się, to deklarowana ilość cykli przez producenta. Wcześniej dla tamtych ogniw producent deklarował trzy i pół tysiąca cykli, w tej chwili deklaruje, zdaje się, znacznie więcej, bo gdzie to tutaj jest? sześć tysięcy cykli, aż zobaczcie, czyli dwukrotnie wzrosła żywotność ogniw. No ale tak jak mówiłem, no tego nie jesteśmy w stanie w żaden sposób zweryfikować, więc tutaj musimy się tylko zdać na to, co jest zapisane na papierze. Zobaczcie, macie tutaj specyfikację mm, ogniw wypisaną, jaka powinna być rezystancja wewnętrzna, tak? Mniejsza niż zero przecinek dwadzieścia pięć milioma, a u nas mamy zero przecinek piętnaście, czyli jeszcze lepiej. I tutaj zobaczcie, jest też napisane, jak to było badane, tak? Czyli e, metodą właśnie A C przy częstotliwości jednego kiloherca, czyli dokładnie przy takiej, jak, jaką taki mierniczek mierzy. Też wrzucę Wam jakiegoś linka do tych, do tych sprzętów pomiarowych, jakby ktoś sobie chciał coś takiego kupić. No i przy czterdziestoprocentowym state of charge, tak? Czyli stanie naładowania czterdzieści procent. <clears throat> To, co się zmienia w dokumentacji względem tego, co było wcześniej, to zobaczcie, już nie ma, już nie operują prądem ładowania, tylko operują mocą ładowania.
I dlaczego to jest takie istotne? No bo wcześniej wszystkie, powiedzmy, wartości było podawane właśnie typu tam jeden C, czyli, czyli jeden C dla ogniwa trzysta cztery amperogodziny to są trzysta cztery ampery, tak? Czyli ten, no nie wiem, jak to powiedzieć, no jeden C po prostu, tak? Natomiast tutaj posługują się wartością zero przecinek pięć P. Raz, że jest to połowa, a dwa, że no jeżeli moc y, ma się utrzymać na poziomie tych czterystu czterdziestu ośmiu watów, y, czyli robimy test na zasadzie constant power, no to jak będzie spadało, e, jak będzie, jak będzie spadało napięcie na ogniwie, no to prąd musi rosnąć, żeby utrzymać taką moc, tak? Więc tutaj parametry testu są inne niż były wcześniej. Wcześniej opieraliśmy się na stałym prądzie i ja tym stałym prądem też cały czas testowałem e, ogniwo w tych moich testach. No z tego względu, że też chciałem utrzymać te same zasady testowania, jak stosowałem w poprzednich ogniwach, no bo to, to jest bardziej taka analiza porównawcza niż, niż prawdziwe testy, które, które powinniśmy wykonać. Zobaczcie, macie tutaj też wypisaną temperaturę, w jakich ogniwo może pracować. Aż do sześćdziesięciu stopni może e, pracować takie ogniwo na plusie od zera, jeśli chodzi o e, ładowanie, tak? Czyli ładujemy tylko w temperaturze dodatniej, natomiast e, rozładowywanie jest możliwe również w temperaturze ujemnej. To jest istotne szczególnie w pojazdach, jak stosujemy takie ogniwa. Tego typu ogniwa są stosowane na przykład w y, tych najmniejszych Teslach trójkach, tak? Czyli y, tam, tam są właśnie ogniwa oparte, znaczy bateria oparta o ogniwa L F P, tak? No i w takim samochodzie, jak on stoi na zewnątrz, no to ta temperatura może spadać poniżej minusa, no i jakby nie można było poniżej e, temperatury zero stopni rozładowywać ogniwa, to nie byłoby z czego na, na, nagrzać tego, e, tego ogniwa, żeby po prostu zacząć ruszyć, nawet w ogóle żeby jechać, tak? Więc tak są one skonstruowane, żeby mogły działać, mogły się rozładować w ujemnych temperaturach, no a jak chcemy je podładować, no to, no to musimy je po prostu podgrzać najpierw yy, i dopiero jechać na ładowarkę. E, dobra, temperatury, jakieś tam rozładowania. Natomiast to, co jest ważne e, i o czym chciałbym wspomnieć, to o, tu są fajne rzeczy. Zobaczcie, Safety Performance Parameters. E, zobaczcie, że oni tutaj przeprowadzili testy overcharge'a, overdischarge'a, e, jakieś e, spięcia, przebicia, upuszczenia, jakieś i tak dalej, i tak dalej, tak? I zobaczcie, że w standardzie w każdym z tych testów jest wskazane, że nie powinno dojść do pożaru, ani nie powinno dojść do eksplozji. Także ciekawe. Szczególnie ten extrusion test, bo tutaj potrafi się dużo wydarzyć złego.
I dalej są też opisane dokładnie właśnie te testing conditions, jak to zostało zrealizowane. To, co jest jeszcze ważne, to zobaczcie, oni tutaj dokładnie opisują, jak powinny być ogniwa użytkowane, czyli to ściśnienie, ta kompresja, tak, z której jedni się śmieją, że to niepotrzebne w ogóle, a inni, że potrzebne. No generalnie producent wykazuje, że powinniśmy te ogniwa ścisnąć i to siłą trzysta kilogramów, tak, żeby one nie, no żeby one faktycznie te sześć tysięcy cykli wytrzymały. No i tutaj mamy dalej właśnie te wszystkie testy, jakieś tam e, poszczególne wartości, bla, bla, bla. <clears throat> I no i mówię, warto sobie to poczytać. Zobaczcie, tutaj mam jakiś drop test, tak, że upuszczenie też nie powinno się tam nic z tym ogniwem e, stać, tak, thermal, thermal runaway, no wydaje się, że e, dosyć mocno mm, to wszystko zostało dużo bardziej wytestowane niż było to jeszcze parę lat temu robione. Wydaje mi się, że się to wszystko ustandaryzowało bardziej. Dzięki temu takie e, dane producent podaje też. E, no i cóż, tutaj mamy też informację o tym właśnie, jaki tam standard charging power, tak, że połowę, połowę, połowę mocy można ładować standardowo, maksymalnie pełną mocą ogniwa, tak, czyli te dwieście dziewięćdziesiąt sześć tam watów, osiemset dziewięćdziesiąt sześć watów, tak, możemy podać. No to się zmieniło względem poprzednich datasheetów, że operujemy teraz mocą, a nie prądem. Yy, więc tak. Więc tak to wszystko wygląda. Tutaj macie też zależności od, nie wiem, od temperatury, jakie prądy, ładowanie, rozładowanie od temperatury. No jest tutaj masa naprawdę ciekawych informacji i warto, żebyście zanim zaczniecie w tych ogniwach sobie grzebać i coś budować, to się z tym zapoznali, bo tutaj no, jest to naprawdę tak zwięźle i, i czytelnie wszystko rozpisane. No dobra, nie będę Was już, myślę, tutaj y, zanudzał specyfikacją dalej. Mm. Na koniec to myślę, że powiem Wam jeszcze, że osiemnastego i dziewiętnastego lutego będę na targach N X w strefie youtubera i będziecie mogli tam sobie ze mną pogadać, przybić piątkę i wymienić się, powiedzmy, doświadczeniami odnośnie baterii czy tam innych dziwnych rzeczy, więc zapraszam Was serdecznie. Wydaje mi się, że wstęp jest darmowy, ale nie jestem pewien.
Na ten moment chyba to tyle. Co do tych ogniw, myślę, że mogę je spokojnie polecić. Wygląda to naprawdę fajnie. I sam mam zamiar dokupić sobie osiem kolejnych, żeby zbudować z tego kolejną baterię. Jeżeli macie jakieś sprawdzone obudowy, takie gotowe, w których można, takie rakowe, które możecie polecić, napiszcie w komentarzu, których warto byłoby użyć, a których nie. To chętnie skorzystam z waszych doświadczeń też. Na ten moment to tyle. Teraz zapraszam was jeszcze na krótką reklamę Enexu i do zobaczenia w kolejnym filmie. A no i wszystkiego najlepszego w nowym roku wam życzę. Do, do, do zobaczenia, cześć.
Międzynarodowe Targi Energetyki i Elektrotechniki oraz Odnawialnych Źródeł Energii Enex, Kielce. Zapraszamy do strefy youtubera osiemnastego dziewiętnastego luty dwa tysiące dwudziestego piątego. Bądź tam z nami.